Nie tylko fala koronawirusa przetacza się właśnie przez Polskę. Na ulicę wyszły kobiety. Kobiety, które nie zgadzają się z orzeczeniem Trybunału Konstytucyjnego w sprawie aborcji eugenicznej. Jaki jest cel tych protestów? Mam nadzieję, że między innymi na to pytanie odpowie poseł Michał Urbaniak, Ruch Narodowy, Konfederacja.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Skala protestów zaskoczyła Ciebie, Michale? Czy spodziewałeś się, że tak właśnie to będzie wyglądało w ten ostatni weekend?
Czy wiesz co, Michale, zacząłbym od tego, że nieco moim zdaniem źle zdefiniowałeś to, kto wyszedł faktycznie na ulicę.
No, wyszły kobiety.
Ponieważ tak twierdzą, natomiast organizatorami tych protestów jest przede wszystkim lewica, a nie same kobiety i wiele kobiet, no moim zdaniem, w tych protestach bierze udział tylko dlatego, że wydaje im się, że coś im właśnie zostało zabrane, no co nie jest zasadniczo prawdą. Tu mamy sporo manipulacji właśnie ze strony lewicy. Niestety nie jest to nowość, ale no z tym się będzie trzeba mierzyć nam wszystkim i też osobom, które dzisiaj biorą udział w tych protestach, mogą w przyszłości nawet się tego wstydzić, biorąc pod uwagę to, jakie te protesty dzisiaj mają wymiar. Wspomniałeś o skali, czy skala mnie zaskoczyła. Jest spora, tak, jest spora, natomiast trzeba też wiedzieć o tym, że dzisiejszy problem, jakby temat, z którym wyszła lewica, to tak naprawdę podpięcie się pod ogólną frustrację społeczną, tak, czyli fakt, że PiS zamyka branżę na przykład gastronomiczną, zamknął już branżę turystyczną, zamyka też siłownię, tak, czy całą branżę fitness.
No i przecieki mamy, że może też branża beauty zostanie zamknięta, czyli fryzjerzy.
W ogóle mnie to nie zdziwi, że PiS to zrobi, bo sami nie wiedzą, jak mają właśnie pracować nad koronawirusem, jak mają ten cały kryzys koronawirusowy zmieniać. No więc w tym momencie przy takiej dużej frustracji w zasadzie mogła wystarczyć iskra w sprawie, która jest bardzo ważna naturalnie, bo tutaj lewica też wyszła w ramach protestów przeciwko orzeczeniu Trybunału Konstytucyjnego. Tylko że odbija się to niekoniecznie na samym Trybunale Konstytucyjnym, ale też na przykład na kościołach, na budynkach, dobrze, że się samochodów nie palą, na wiernych, którzy z tych kościołów wychodzą, w ogóle na ludziach wychodzi pewna nienawiść, tak? Zwłaszcza właśnie tej lewicy, która zazwyczaj była antyklerykalna. No i to widzieliśmy w ostatni weekend. Sam trafiłem akurat do Iławy, ponieważ wracałem z Trójmiasta, gdzie tam byłem jeszcze na weekend i wracałem już do pracy teraz w tym tygodniu w Warszawie. Mamy Sejm jutro.
Robiłem przesiadkę w Iławie z Witkiem Tumanowiczem, bo też był na Pomorzu. I <laughs> no cóż, mam biuro w Iławie, tak? Jest biuro moje, wspólne i posła Dziambora. W tym samym budynku, w zasadzie drzwi w drzwi z posłami Prawa i Sprawiedliwości, więc przy okazji zostało to biuro opikietowane właśnie przez Lewicę. Nie tylko biura, bo gdyby to chodziło tylko o nasze biuro, nie ma problemu, proszę róbcie, pikietujcie. Jak bardzo chcecie, możemy, nie wiem, z wami rozmawiać, my, czy no posłowie PiSu to może tacy chętni nie są, ale ja się nie boję na przykład takich dyskusji tam gdzieś z ludźmi na ulicy. <laughs> Tylko że ten protest przerodził się w zwykłe antyklerykalne wystąpienie. Ludzie poszli po prostu pod jeden kościół, drugi kościół. Nie wiem do końca, co chcieli w takim razie tam osiągnąć. Czy chcieli zbezcześcić Najświętszy Sakrament, czy może chcieli go tylko pomazać.
No, kilka z tych kościołów zostało właśnie pomazanych między innymi informacjami, gdzie można uzyskać pomoc w dokonaniu aborcji. Takie pojawiły się między innymi na zdewastowanym już dzisiaj kościele przy placu Narutowicza w Warszawie.
Tak, też widziałem takie napisy.
Zresztą to nie jedyny kościół, bo w całej Polsce takie akcje miały miejsce. Co ciekawe, ja wczoraj na proteście tym, który odbył się pod kościołem Świętego Krzyża, który był broniony przez organizacje narodowe, rozmawiałem z jednym z panów, z osób, które się tam pojawiły, który wspierał organizacje lewicowe, tak jak powiedziałeś,
Mhm.
w tym proteście właśnie, który powiedział, że no, żadna forma buntu społecznego nie usprawiedliwia właśnie dewastacji kościołów, w tym wypadku kościołów, no bo te pojawiają się takie, nie, oczywiście uczestniczył, stał nadal, natomiast no, pojawiają się jednak takie refleksje, one pewnie nie są częste, nie są popularne w tym środowisku, ale jednak no, trafiają się takie właśnie wypowiedzi, że no, to nie usprawiedliwia, tak nie można, chociaż z kolei kiedy rozmawiałem z Piotrem Szumlewiczem, to powiedział, że jakby ten gniew usprawiedliwia wszystko i proboszczowi się nic nie stanie, jeśli jego parafia zostanie pomazana w porównaniu właśnie z piekłem kobiet, które w tej chwili je dotyka.
I teraz pytanie, poszedł sobie stamtąd, czy dalej uczestniczył? Mhm. No cóż, nie wiem, co mam <laughs> w zasadzie, jak to ubrać dobrze w słowa, żeby to skomentować. Tacy ludzie jak Piotr Szumlewicz od lat byli antyklerykalni, zajadli w swojej nienawiści i naturalnie będą podżegać też innych do tego, żeby robili podobnie i myśleli podobnie do niego. No, po pierwsze, jeśli chodzi też o prawo, tak bardzo skrótowo, realnie dla praktycznie wszystkich kobiet nic się w Polsce nie zmienia, ponieważ problem, o który tu chodzi, dotyczył aborcji, jakby z którego, tak, aborcji eugenicznych, tak, gdzie przy przesłankach eugenicznych To większość dzieci, które było zabijanych, to były dzieci na przykład z zespołem Downa, czy z innymi też porażeniami, na przykład ruchowymi, czy bądź, no, brzydko mówiąc, deformacjami, tak?
No, eugenicznej, przesłanek eugenicznych. No poważnymi wadami, tak jak na przykład zdeformowanie oczywiście.
No, były jakieś wady czy genetyczne, naturalnie to się zdarzało, tylko że właśnie to była ta większość tych dzieciaków po prostu nie dostawała szansy na życie.
No i teraz w myśl orzeczenia Trybunału,
Więc teraz pytanie, kto walczy o wolność, kto walczy o czyjeś prawa. My chcemy walczyć o prawo do życia. Dajmy każdemu człowiekowi możliwość choćby zaistnieć.
a kobiety, które wychodzą, żądają, walczą o prawa do decydowania o swoim ciele, one to bardzo mocno i często podkreślają. Mówią też o tym, zadają takie pytanie, które chyba zostało bez odpowiedzi. Dlaczego zmuszacie nas do heroizmu?
No i właśnie. Czy to jest zmuszanie do heroizmu? Zmuszalibyśmy ludzi do heroizmu w momencie, w którym zostałaby automatycznie zlikwidowana na przykład przesłanka numer 2, czyli przesłanka dotycząca sytuacji życie kontra życie, w którym zdrowie i życie matki byłoby zagrożone. To byłoby naturalnie moim zdaniem zmuszanie do heroizmu, jeśli ktoś byłby w 100% do tego zmuszany, że na pewno musiałby rodzić. Bo o co chodzi? Jakby w Kościele katolickim, czy w prawie naturalnym, już nawet abstrahując od wiary, dochodzimy wtedy do sytuacji, w której jest przeciwstawiane dobro jednego życia drugiemu życiu. Jedno możemy wybrać. I to jest sytuacja, która mogłaby być heroiczna, gdzie jedno dobro tylko może przeżyć, znaczy tylko jedno życie może przeżyć, a mamy dwa. I do tego dotyczy druga przesłanka, która dzisiaj jest w polskim prawie. No, w przypadku przesłanki trzeciej nie ma takiej sytuacji. Po prostu takiej sytuacji nie ma. Dzieci, które się będą rodzić, no, będą się rodzić gdzieś tam w lepszych lub gorszych zawsze warunkach, w różnych szpitalach, więc to kwestia też będzie zależała od opieki. Nikt nie będzie kobietom kazał rodzić martwych dzieci, no bo dzisiaj też, jeśli na przykład dziecko umrze w łonie matki, to też je się stamtąd wyciąga, więc no, ta sytuacja się nie zmienia.
Ale jeśli kobieta zdaje sobie sprawę z tego, bo takie są prognozy lekarskie, że dziecko, które nosi, umrze zaraz po porodzie, w ciągu na przykład godziny.
To jest dalej życie, więc teraz mamy sytuację, w której wiemy, że dziecko może umrzeć po porodzie w ciągu na przykład godziny, ale ma szansę na to, żeby chociaż być godnie pochowanym. Albo mamy sytuację, w której ktoś po prostu zabije to dziecko, je wyjmie i odda na odpadki medyczne. No to gdzie jest cywilizacja, a gdzie jest barbarzyństwo?
A co ze zdrowiem psychicznym? Bo na to również często jest zwracana uwaga. Zdrowie psychiczne matek, kobiet.
To jest bardzo ważna rzecz. My w 2016 roku jako Ruch Narodowy jeszcze podkreślaliśmy ten aspekt właśnie też uratowania życia, gdzie potrzeba, naturalnie potrzeba asystentów, potrzeba psychologów, potrzeba terapeutów, potrzeba wsparcia dla matek, dla rodzin, które doświadczają no też właśnie tych bardzo trudnych sytuacji. My postulujemy to, żeby po prostu tę pomoc rozszerzać i jak najbardziej w państwie cywilizowanym, w państwie, w którym naród powinien być ze sobą solidarny, taka pomoc jest na miejscu, niezależnie od tego, czy ktoś wyznaje państwo minimum czy maksimum, to taka pomoc jest niezbędna. Tego dzisiaj w Polsce realnie nie ma aż tyle, natomiast wiele nadrabia też na przykład Kościół katolicki ze swoimi fundacjami. Jest ich cały szereg. Ja nazw niekoniecznie pamiętam. Pamiętam Bractwo Małych Stópek na przykład, sam wpłacam tam regularnie też pieniądze na właśnie cel dotyczący ratowania życia małych dzieci, za co ksiądz kancelarczyk, który jest szefem tej fundacji, zapewnia też tą pomoc socjalną właśnie tym rodzinom, które takiej pomocy potrzebują. No i takich inicjatyw jest naprawdę dziesiątki. Tylko jak to z różnymi organizacjami, które często robią wiele dobra, te organizacje nie zawsze afiszują się z tym, że robią wiele dobra. Dla nich to, że robią to dobro, jest czymś w zasadzie już takim powszednim i naturalnym. Nie jest to czymś wyjątkowym, że oni właśnie zajmują się taką, a nie inną działalnością. To też nie będziemy o tym słyszeć codziennie w mediach, że teraz ktoś przyszedł i tutaj uratował ileś osób, no bo to jest dla nich codzienność. Nie mają potrzeby, żeby się tym chwalić zgodnie z zasadą, że niech twoja prawa ręka nie wie, co czyni lewa.
Michale, czy wy czujecie się mniejszością w tym sporze? No bo konflikt narasta, są różne punkty widzenia. Mamy działaczy pro-life, są działacze pro-choice, a według ostatniego sondażu na zlecenie OKO.press, lewicowego medium, ponad 50% opowiada się za aborcją już nie w przypadku, kiedy dziecko posiada jakieś wady genetyczne, ale na życzenie do 12 tygodnia.
No cóż, wiele zależy też od tego, jak zostały zadane pytania w tej sondzie czy sondażu. Nie znam pytań, więc nie chcę jakby się wypowiadać, bo metodologia też jest ważna w takim przypadku. Tu nie ma jasnego stawienia. Nie wiem, jaką partię polityczną wybierasz, tylko pytają się ludzi o bardzo życiowe sprawy. I właśnie tak jak doszły mnie ostatnio do mnie informacje o tym, że gdzieś ktoś dostał SMS-owy SMS-ową sondę z sugestią, że rząd teraz będzie zmuszał do barbarzyństwa, do śmierci ludzi i tak dalej. Czy to popierasz, czy nie? No więc normalny człowiek, jak usłyszy takie pytanie, bez dłuższego zastanowienia pewnie powie, że nie popiera. Więc wiele zależy od pytania. Zatem niekoniecznie chciałbym komentować ten wynik tego badania. Prawdopodobnie może być nieprawdziwy i zmanipulowany.
To ja zapytam w takim razie o co innego. Inne pytanie zadam. 3 lata do wyborów. Na ulicach mamy rolników, na ulicach mamy górników, na ulicach Trójmiasta słyszałem teraz, kilka minut przed tym, jak wyszliśmy na antenę, wychodzą taksówkarze, wyszły również kobiety. Jaki to będzie miało wpływ, jeśli chodzi o przyszłe wybory parlamentarne? No i obóz władzy, rządy Prawa i Sprawiedliwości, czy odbije się to partii Jarosława Kaczyńskiego czkawką?
Trudno powiedzieć. Jarosław Kaczyński jest dobrym szachistą, więc wcale bym się nie dziwił, gdyby on niektóre emocje próbował sam podgrzewać. Natomiast jego szanse na to, że dalej będzie rządzić samodzielnie, są mniejsze. Przynajmniej na ten moment. Natomiast przez 3 lata jeszcze bardzo wiele może się wydarzyć. Ja nie życzę Jarosławowi Kaczyńskiego kolejnej kadencji, więc zobaczymy, co z tego ostatecznie wyjdzie. Gdybym teraz wieszczył, nie wiem, triumf Konfederacji, triumf Jarosława Kaczyńskiego albo triumf Borysa Budki, no to nikt tego nie potraktuje poważnie, więc no, uważam, że po prostu trzeba przepracować to, co mamy, przekonywać też ludzi na przykład do naszych racji, aby też jako Konfederacja móc przekonać właśnie większą liczbę Polaków do swoich racji, co może też właśnie zaważyć na tym, jak będą wyglądać kolejne rządy.
O jednej grupie zapomniałem, bo jeszcze jeden protest miał miejsce dzień wcześniej, w sobotę.
Mhm.
W odniesieniu, dzień wcześniej oczywiście, drodzy Państwo, w odniesieniu do tych protestów niedzielnych i ataków na kościoły przez organizacje lewicowe, czy też przez Strajk Kobiet, który był organizatorem właśnie tych wydarzeń. W sobotę na placu Defilad zebrali się zwolennicy braku maseczek, można powiedzieć, i antykowidowcy. No i tam obstawa policji w pełnym rynsztunku. Tutaj podczas tych marszów, czarnych marszów, owszem, była prewencja, było zabezpieczenie policji, ale nie w pełnym rynsztunku. Bez kask, bez tarczy, bez polewaczek policyjnych. To wszystko mogłem na własne oczy zobaczyć w sobotę właśnie na marszu antykovid. No i tam również doszło do interwencji policji bardzo brutalnej, pałowanie, użyty gaz pieprzowy. Skąd taka rozbieżność w traktowaniu dwóch protestów w takich samych warunkach epidemiologicznych, gdzie no, nie możemy spotykać się, wydarzenia są odwoływane, zgromadzenia publiczne nie mogą przekraczać liczby 5 osób.
No cóż, widać, że przepisy, które wprowadza Prawo i Sprawiedliwość i rząd, są przepisami martwymi, że nie są w stanie zatrzymać ludzi przed tym, żeby manifestować, ale widzę też właśnie podwójny standard działania rządu. Widać, kto mu bardziej nie leży, że się tak wyrażę. Jest właśnie wiele środowisk <clears throat> antykowidowych, antymaseczkowych, które mają gdzieś tam też szereg słusznych postulatów, czy punktują też rząd za właśnie te absurdy dotyczące na przykład obostrzeń, absurdy dotyczące tego, że na przykład maseczkę trzeba nosić gdzieś tam, gdzie nie ma wokół mnie ludzi, na przykład w promieniu kilkunastu, kilkudziesięciu metrów, a ja i tak muszę w niej iść po ulicy. No, ja doskonale rozumiem gniew tych ludzi. Ja doskonale rozumiem gniew tych ludzi, tylko teraz proszę zobaczyć ciekawą różnicę. <laughs> Tam, gdzie była prewencja, no dochodziło prawdopodobnie do prowokacji, bo wątpię, żeby ci ludzie sami chcieli iść i bić się z policją. No, tu po stronie lewicy był jasny, jasny wróg już, więc też sytuacja moim zdaniem wygląda nieco inaczej. No i widać, kogo rząd i MSWiA w tym wypadku, czyli minister Kamiński, traktują ulgowo, a kogo nie.
To tutaj postawimy kropkę dzisiaj o godzinie 16 w Warszawie i w wielu innych miastach w Polsce kolejne protesty. Miasta, główne ulice, ronda mają być blokowane. No i oczywiście do tego na pewno też będziemy się odnosić w kolejnych programach.
To jeszcze jedna rzecz, jeśli można, do której chciałbym nawiązać co do soboty.
Bardzo proszę.
Ja doskonale rozumiem też gniew osób, które tam były, czy często rozżalenie właśnie, choćby dlatego, że tam było wielu ludzi, którzy właśnie tracą swój majątek, często dorobek życia, nagle tracą swoje źródło dochodu, właśnie jak na przykład branża gastronomiczna, czy właśnie ci taksówkarze, czy no, taksówkarze bodaj jeszcze taka informacja, protestują przeciwko Lex Uber. No i też
Czy tym nowym regulacjom, które zostały poddane te przewozy osób, tak, firmy przewozowe typu
tak, tak jest. No i też kwestia właśnie już, tak jak wspomnieliśmy, turystyki czy rolnictwa. To jest tyle rzeczy, tyle jakby połączonych ze sobą środowisk, że ja w ogóle im się nie dziwię, że oni chcieli i wejść, i protestować. I to jest zupełnie naturalne.
Stawiamy kropkę. Michał Urbaniak, Ruch Narodowy, Konfederacja. Dziękuję bardzo, Michale, Tobie za szybki komentarz.
Dziękuję uprzejmie.
Państwu dziękuję oczywiście za uwagę. No i cóż, do zobaczenia w kolejnym komentarzu politycznym.